Przedstawiamy proces regeneracji filtra DPF w Volvo S80 z silnikiem 2.4 litra z 2006 roku. Nasza pracownia regeneracji wykorzystuje najnowocześniejsze dostępne techniki, jedynie profesjonalny sprzęt. Zajmujemy się regeneracją mokrych i suchych filtrów cząstek stałych DPF i FAP oraz katalizatorów samochodowych. Stosowana przez nas metoda regeneracji jest najnowocześniejszą metodą rekomendowaną przez producentów filtrów. Jest również najbezpieczniejszą i najskuteczniejszą metodą usuwania zanieczyszczeń z filtra. Regeneracja w specjalnie przygotowanej do tego maszynie jest jedyną w pełni legalną metodą regeneracji DPF. Zapraszamy do kontaktu telefonicznego pod numerem 725-803-803. Zapraszamy również do odwiedzenia naszej strony internetowej www.filtry-dpf-fab.pl